Szanowni Państwo,
Ladies and gentlemen,
ci z Was, którzy mnie znają, wiedzą doskonale, przepraszam bardzo, ale ja słyszę Maćka, masz niewyłączony mikrofon.
those of you who know me,
Już ja wyłączyłam.
Okej, good. Sorry, wracamy do początku. Szanowni Państwo, ci, którzy mnie znają, wiedzą doskonale, jak bardzo kocham psy. W mojej pracy tłumacza zdarzyło się kiedyś odebrać telefon. Zadzwoniła jakaś pani i zadała mi pytanie. Dzień dobry, czy pani tłumacz języka włoskiego? Ja mówię, tak, w czym mogę pomóc? A czy boi się pani psów? Ja mówię, nie, skąd, uwielbiam. A pani na to, nawet jeśli będzie ich setka? I tak zaczęła się moja znajomość z Ewą Wanecką, hodowcą i miłośniczką, propagatorką rasy Cane Corso Italiano. Nie wiem, czy słyszeli Państwo kiedyś o tej rasie, czy może zachęciłam Was do wrzucenia tej nazwy w wyszukiwarkę internetową i znalezienia choćby kilku zdjęć. Ale to rasa, którą chcąc nie chcąc musiałam poznać, pracując z Ewą i jej stowarzyszeniem, jej hodowlą, co najmniej kilka razy. To pies, który na pierwszy rzut oka wygląda dość groźnie. Faktycznie setka Cane Corso robiła niezłe wrażenie. To rasa o bardzo długiej historii. Cane Corso wywodzi się od molosowatych, które występowały, żyły, były hodowane już w starożytnym Rzymie. Były rozpowszechnione na całym Półwyspie Apenińskim i historycznie były to psy nie tylko stróżujące, pasterskie, ale także myśliwskie, używane zwłaszcza do polowań na grubą zwierzynę. Niestety hodowla psów nie była przez wiele lat w żaden sposób uregulowana. W związku z tym rasa mniej więcej w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku zniknęła zupełnie z powierzchni ziemi. Od lat osiemdziesiątych rozpoczęto odtwarzanie rasy Cane Corso poprzez selektywną hodowlę, poprzez bardzo uważne dobieranie osobników do hodowli właśnie. Odtworzenie się udało i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Włoski Związek Kynologiczny zarejestrował po raz pierwszy tak naprawdę w czasach nowożytnych rasę Cane Corso Italiano. Długo trwało, zanim przyjęły ją i zaakceptowały inne państwa. Na przykład amerykański Kennel Club zarejestrował tę rasę dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku.
Tak czy inaczej, po akceptacji przez Międzynarodową Federację Kynologiczną w dwa tysiące siódmym powstał wzorzec rasy Cane Corso, czyli zbiór informacji o tym, jak rasowy pies powinien wyglądać. Dlatego, że ten wygląd, który my kojarzymy z daną rasą, to nic innego jak wypadkowa wielu cech, które można opisać nieraz matematycznie i za chwilę się o tym przekonamy. Wzorzec więc opisuje, że Cane Corso Italiano spokrewniony z mastifem neapolitańskim, podobnym molosowatym, to pies dobrze umięśniony, krzepki i mocny. Duży albo średni, wielkości nie są bardzo dokładnie określone. E, mamy opisany wzrost. Dla psów, czyli płci męskiej, wzrost to sześćdziesiąt dwa do siedemdziesięciu centymetrów w kłębie, dla suk pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu sześciu. Jeśli chodzi o wagę, to samiec powinien ważyć pomiędzy czterdzieści pięć a pięćdziesiąt kilogramów, a suka między czterdzieści a czterdzieści pięć. Zazwyczaj tak jest, że suki są faktycznie odrobinę mniejsze, e, chociaż w przypadku Cane Corso, jak widać, waga i tak jest dość konkretna. Figurę całego psa powinno dać się wpisać w prostokąt. Jego długość jest trochę większa od wysokości, czyli nie taki bardzo jamnikowaty, ale wydłużony w kształcie, tak to nazwijmy. Natomiast dla Cane Corso najbardziej charakterystyczna jest głowa, bo jeśli patrzeć na całe ciało, to faktycznie większość molosowatych wygląda dość podobnie. Natomiast głowę Cane Corso ma tak charakterystyczną, że ostatnio siedząc w kawiarni zobaczyłam ludzi, którzy przysiedli się do stolika obok z pięknym psem, takim ciemnopopielatym, i znajomi, z którymi siedziałam, mówili: o popatrz, popatrz, jakiś bokser czy mastif. Zmierzyłam go jednym spojrzeniem i mówię, ależ skąd Cane Corso? Także pies jest bardzo, bardzo charakterystyczny. Głowa jest szeroka, charakteryzuje się płaskim czołem i dość mocno zaznaczonym stopem. Stop to to miejsce ponad nosem, czyli tam, gdzie kufa, ten długi ryjek psa, przechodzi w czoło. U Cane Corso widać dość dobrze takie przełamanie. Kufa, czyli to, co popularnie nazwalibyśmy u psa pyskiem, jest płaska, kanciasta, prostokątna, a wręcz zbliżona do kwadratu. Ważne są też proporcje głowy, gdzie kufa stanowi mniej więcej jedną trzecią jej długości, czyli część mózgoczaszki, mózgoczaszka zajmuje dwie trzecie, a kufa jedną trzecią, jakieś trzydzieści trzy procent.
Linie profilu, czyli kiedy patrzymy na psa z boku, to linia, którą da się pociągnąć po górnej części głowy i dolnej części głowy, u Cane Corso powinny być lekko zbieżne, nierównoległe, bo to charakteryzowałoby go już jako, ras, jako psa poza wzorcem. Opisane są dość dokładnie także oczy migdałowe, ustawione prosto i frontalnie, czyli nie po bokach głowy, jak u ptaka, tylko trochę bardziej ustawione na wprost czegoś lub kogoś, na co Cane Corso patrzy. Oczy umieszczone nieco ponad linią kufy i w ciemnym kolorze, dlatego że zdarzają się oczywiście osobniki o bardzo różnych kolorach oczu, ale preferowane są kolory ciemne, zależne oczywiście od koloru umaszczenia, czyli szaty Cane Corso. Do szaty jeszcze wrócimy, na razie zostańmy przy głowie. Nos jest duży i czarny, uszy trójkątne, wiszące, często przycinane. Przycinanie niestety u Cane Corso zostało jeszcze, jest praktykowane. Przycina się zarówno uszy w trójkąt, tak żeby stały, jak i ogony na wysokości czwartego kręgu. To powoduje, że pies ma taki groźniejszy wygląd. Jak popatrzą Państwo w internecie na zdjęcia Cane Corso, to psy z nieprzyciętymi uszami mają taką dobrotliwą urodę, natomiast te z przyciętymi faktycznie wyglądają znacznie groźniej. Cała głowa powinna być długości takiej, że stanowi mniej więcej trzydzieści sześć procent wysokości psa w kłębie. Czyli obliczamy, mierzymy wysokość w kłębie, czyli tu do łopatek, liczymy z tego trzydzieści sześć procent i to powinna być prawidłowa długość głowy psa. Faktycznie na wystawach sędziowie potrafią te długości mierzyć. Część rzeczy da się ocenić na tak zwane oko, ale nie wszystko i część parametrów wymaga pomiaru. Wróćmy zatem do kwestii szaty, bo to u Cane Corso jest dość szeroki wybór, powiedziałabym, kolorów umaszczenia, bo pies może być od czarnego przez wszystkie odcienie grafitu, szarości, aż po umaszczenie płowe, czyli taki jasny blond. Wtedy zazwyczaj kufa jest ciemna. Dlatego też, znaczy nie dlatego, ale istnieje również kolor, barwa takiego umaszczenia, które zostało nazwane niebieskim, błękitnym. I jest to taki jasno popielaty odcień, który akurat u Cane Corso jest akceptowany i jak najbardziej wpisany we wzorzec.
Cane Corso niestety, póki co przynajmniej, to nie jest rasa specjalnie długowieczna. W dwa tysiące siedemnastym roku przeprowadzono takie dość duże, powiedzmy, badanie na dwustu trzydziestu dwóch osobnikach tej rasy, pochodzących z dwudziestu pięciu krajów, czyli z różnych hodowli. Chodziło też o to, żeby to nie były koniecznie psy spokrewnione. I wynik tego badania był dość smutny dla właścicieli psów, bo okazało się, że średnio żyją one dziewięć i trzy dziesiąte roku, czyli niewiele ponad dziewięć lat. Żeby było ciekawiej, w badaniu tym wzięto pod uwagę także kolor psa, właśnie jego umaszczenie, i okazało się, że osobniki jasne żyją dłużej od ciemnych albo odwrotnie. W każdym razie długość życia zależała od umaszczenia. Być może w takim razie z umaszczeniem wiążą się również inne cechy, o których jeszcze nie wiemy. Jeśli chodzi o charakter, to wzorzec również ocenia, że jest to pies towarzyski, przyjazny, kochający swojego właściciela i łatwy w szkoleniu, a to bardzo ważne. Jeśli chodzi o Polskę, to Cane Corso nie jest jeszcze specjalnie popularną rasą. To w ogóle niszowa rasa, trudna w utrzymaniu, bo duża. Nie jest to piesek pokojowy do mieszkania w bloku. Faktycznie wymaga energii od właściciela, bo pies taki jak Cane Corso uwielbia pracować, uwielbia spędzać czas ze swoim właścicielem, no i oczywiście na zewnątrz. Istnieją w Polsce oczywiście hodowle. Jedną z nich jest właśnie hodowla prowadzona przez Ewę, którą dzięki temu dziwnemu telefonowi kilka lat temu poznałam. I w Polsce odbywają się także, zawieszone na czas pandemii, spotkania wielbicieli, hodowców, właścicieli Cane Corso. Są one połączone ze spotkaniami właścicieli dogów argentyńskich i na tych spotkaniach pojawiają się właśnie setka psów, ich ludzie, ale także eksperci tej rasy. I na kilku przedpandemicznych spotkaniach obecny był między innymi Włoch hodujący Cane Corso na Słowacji, Nicola Mille, który przedstawiał właścicielom i hodowcom właśnie nowy wzorzec rasy, który obejmuje te wszystkie detale. Opowiada o częstych problemach, opowiada także o tym, jak dobierać, jak krzyżować psy. To są niezwykle ciekawe spotkania. Jako sędzia pojawiła się także Anna Battaglia, która mieszka i hoduje Cane Corso we Włoszech i całym sercem absolutnie jest zakochana w tej rasie. Wróćmy jeszcze na moment do samej nazwy, dlatego że nazwa Cane Corso nie została w żaden sposób przetłumaczona na polski. Rasa nazywa się dokładnie tak jak po włosku, a i sami Włosi mają z tą nazwą problem, dlatego że cane to pies, natomiast corso jako przymiotnik mogłoby oznaczać pochodzący z Korsyki, a tak nie jest, dlatego że słowo corso w nazwie pochodzi od łacińskiego cohors, który zwyczajnie symbolizował, oznaczał fakt, że był to pies stróżujący, stróż gospodarstwa i obrońca. I taki właśnie jest Cane Corso. Stróżuje, broni swoich państwa, broni swojego obejścia, a także bywa wykorzystywany jako pies tropiący i policyjny, ale to już w bardzo małym stopniu, bo inne rasy po prostu do tego nadają się lepiej. Następnym razem, kiedy zobaczycie psa, który jest ni bokserem, ni mastifem, jest duży i wygląda trochę groźnie, to zapytajcie właścicieli, czy to przypadkiem nie Cane Corso. Jeżeli powiecie te słowa w obecności kogoś, kto ma Cane Corso, jest duża szansa, że się zaprzyjaźnicie, bo miłośnicy tej rasy są naprawdę zwariowani na jej punkcie. Dziękuję.